No, witejcie wszyscy, kerzy to dzisiej ôglōndŏcie. Powiym wōm, że inspiracyjōm do dzisiejszego filmiku to je take coś, co podejrzoł przez cufal w biurze rachunkowym. W tym biurze rachunkowym prziłazi kliyntka do tego biura, no i tam ji dŏwajōm aneks do umowy z tym biurym i to sie łōnczy ze podwyżkōm, jakõ musi ta kliyntka płacić za usługa ksiyngowõ. No i ta kliyntka jako geszeftman, businesswoman sie to tak nazywo, ô, teroz businesswoman, no to, no, wiycie, wy mŏcie chyba jakeś tam konszachty z tymi posłami, bo ôni durś te prawo tak miyszajōm, tak zmiyniajōm, że my sōm ôd wŏs uzależniyni, a wy nōm jeszcze dźwigocie pijōndze. Coroz to drożyj musimy płacić. No ale argumynty biura były take, no, nōm tyż dźwigli ô 100% za sztrōm, ô wielaś tam procynt, chyba 300% za hasie, szkło, byle co, podatki nōm dźwigli, nojniższŏ płaca, trza ludziōm wiyncyj płacić. No a ta godo, no ja, bo wy chcecie podwyżki, no ale przecież ta kobiyta, kero tam sie rozliczŏ, tyż podwyższyła we swojim geszefcie za towŏr, kerym handluje. Bo tyn towŏr w hurtowni jōm drożyj kosztuje, bo sztrōm jōm drożyj kosztuje, bo transport jōm drożyj kosztuje. A wiycie, jak sie to wszystko nazywo? Poczōntek inflacji. I ôby sie ta inflacyjŏ niy przerodziła w hiperinflacyjõ, bo wtedy dopiyro ôbejrzymy, jak nŏs rzōnd piyknie przez tyn, jak to je, nowy, aha, nowy wał. Majōm recht ci, co gŏdajōm ô nowym wale. Bo jŏ tyż wczoraj dostoł informacyjõ z ZUS-u, że moja pynzyjŏ bydōm teroz mi dŏwali wiynkszõ, ô 4 i tam pŏra dziesiōntych procynt wiynkszõ. A z tego, co jŏ tak szacuja, a niy szacuja tego wcale źle, to ôd łōńskigo roku, niy? Kedy mi przed tym zwiynkszyli ta pynzyjŏ, to cyny poszły niy ô 4, a co nojmynij ô 8 abo 9% do gōry. Jŏ niy wiym, jak ôni to rachujōm, bo jak majōm coś dać, to rachujōm w jedna strōna, a jak majōm coś wziōńć, to rachujōm w drugõ strōna. Bez to dŏwejcie pozōr, jak wŏs ukochani władcy, że tak powiym, ôkrŏdajōm. Bo to już niy je dbanie ô państwo, to niy je dbanie ô nasze bezpieczyństwo, to je już dbanie ino ô to, żeby mieć za co kupić swojich wyborcōw, ôbywateli. Niy, tych gupielokōw, co na nich welujōm. Przestōńcie już narzekać, że wōm coś zrosło, że wōm coś zdrożało. Ino przi nojbliższych wyborach niy welujcie na pizda. Bo tak jak usłyszoł take ôkreślynie, że pizda. No to by było na dzisiej na tela. Do juzaś, z Pōnbōczkiym.